Hej, o hej, o hej, o hej, Stolasiku, nie od... A! Nie odpowiadałeś na moje wiadomości, no i wysłałem ci tony memów z kotami.
Liczę, że mój brak odpowiedzi na twoje śmieszne zdjęcia to wystarczający sygnał, że nie chcę z tobą rozmawiać.
O, no dalej, Stolas, to była tylko jedna zła noc. Poza tym chyba chcesz coś ode mnie usłyszeć.
Ech, Blitz, co ty niby chcesz?
Chcę poczuć, że zasługuję na moją przepustkę na ziemię, okej? Więc ruszaj tą swoją ptasią żyć z tego krzesełka do sypialni, żebym mógł cię zerżnąć.
Wow, poezja. Czuję, że ten tekst powinien mnie już podniecić.
E, ta, tak myślę, okej, to gównianie to ująłem, ale często lubisz, jak mówię, tak zboczenie i pociągająco. O, no dawaj, nie używamy słów, używamy natury.
Może to być trochę szokujące, Blitz. Nie wydaje mi się, że jestem w humorze, aby używać natury z tobą. Szczerze, wydaje mi się, że nie jestem w humorze, aby z tobą rozmawiać. Więc może to uszanujesz.
No, no weź, Stolas, nie możesz tak myśleć. Zawsze kochałeś ten widok.
Nawet nie wiesz, jak ten widok jest trudny. Nie chcę czuć się gorzej niż teraz. Jest tak źle, że dostałem zaproszenie na imprezę antyblitzową. Gratki, Blitz oficjalnie złamał twoje jebane serce.
Imprezę antyblitzową? I kto niby za tym stoi?
Och, ależ to niedojrzałe. Nie zaszczycę moją obecnością tej głupoty.
W chuj głupoty, zajebiście eleganckie.
Słodko, że mnie zaprosili. Niegrzecznie się tak nie pokazać.
Verosika? Oczywiście, że to ta szmata.
Powiem ci, że to interesujące, że masz imprezę tylko dla ludzi, którzy cię nienawidzą, Blitz.
No błagam, każdy mnie nienawidzi za błahostki. Na koniec i tak każdy żałuje, że nie mógł mnie wydymać. Jestem Sigmą, nie pizdą.
I myślisz, że taki jest powód?
No ja, nie mogę znieść, że ich zostawiłem.
O, więc ty jesteś tym, co rani uczucia innych, hmm?
Jeśli przez ranienie czyichś uczuć masz na myśli zakończyć relację, zanim zrobi się poważnie, cóż, bingo! Nie robię nikomu wyjątków, ponieważ związki są nudne.
O tak, bardzo nudne. Więc co tutaj robisz?
Ja czekam, a kiedy się skapniesz, jak dobre jebańsko mógłbyś teraz mieć?
Wynoś się! I to teraz!
Co?
Mam tego dość, czuję się źle z tym, jak się do mnie odzywasz!
O, no weź Stolas, nie mów mi teraz, że to nie są twoje fantazje. Chcesz, żeby pokazać twojej bogolskiej książęcej dupie, czym jest prawdziwe ruchanie.
Skończ!
Ha! Mam rację, co? Uwielbiasz być rżnięty przez ludzi, na których możesz patrzeć z góry.
Nie patrzę na ciebie z góry! Nie chcę z tobą, kiedy ja... Ja niby... Mówisz teraz jak ten cały Striker i jemu podobni. Ten, który próbował mnie zabić, kiedy akurat nie mogłeś mnie uratować, pamiętasz?
Ej, słuchaj, ja nie brzmi jak... Ja, ja nie wiem, jak mógłbym... Ale za, zatrzymałem go za pierwszym razem, nie?
Pierwszym razem?
Ta, no... Ups. Kto, kto to powiedział? Ja...
Wiedziałeś, że ktoś próbował mnie zamordować?
Ale powstrzymałem go! Serio, nie sądziłem, że może coś cię zranić. Jesteś nieśmiertelny i tego typu. Jesteś kurwa księciem. Jeśli z ekipą bym mu szybciej skopał dupę, to byś nawet nie narzekał.
Zapewne masz rację, głupi ja. Czyż to nie impi obowiązek, żeby bronić Goecję, tak?
I już czaisz, długo ci to zajęło.
Na to cały czas czekałeś, czyż nie? Aż wreszcie przyznam rację twojej wizji, że jako książę jestem znacznie lepszy od ciebie. Cóż nie! Czemu miałbym pokazywać wszystkim wokół, jak bardzo mi zależy? Jak mógłbym próbować tak bardzo spędzać z tobą czas i cię wspierać? Nie jesteś mi nic winien, lecz nie możesz tego ignorować.
Wiesz, Stolas? Spędziłem cały dzisiejszy poranek na słuchaniu jakichś love songów. A i tak to, co mówisz, to najbardziej gejowa rzecz, jaką dziś słyszałem!
Czy ty choć trochę żałujesz tego, co robisz? Czy ty kiedykolwiek za coś przeprosiłeś w swoim życiu?
O, więc niby nie, nie potrafię przepraszać? Za co? Chcesz, żebym był jak, o, przepraszam, że przez cały czas obstawiałem najgorsze, przez to, że książę jak ty nie pokochałby kogoś takiego jak ja i przez moją nienawiść do samego siebie nie jestem w stanie przeprosić żadnej osoby, na której mi zależy.
No tak, właśnie.
To wal się! Mogę wyprzeprosić kogoś na śmierć, potrzymaj mi piwo! Przeprosiłem Fiza tak, że się popłakał. Mogę przeprosić każdego, każdego oprócz ciebie, bo nic ci nie wiszę, cwelu! Każdego oprócz ciebie. Mogę przeprosić totalnie wszystkich, których wychujałem. Jakby ile ich może niby być?
Tak? O, to ty.
Cześć, Marta! Wiem, że zabiliśmy cię kiedyś, ale chciałem cię przeprosić i wręczyć to.
Dobra, przeprosiny przyjęte.
No dobra, teraz moi byli, którzy są wszyscy w jednym miejscu. E, jej. Siemasz, kolego. Wiesz może, gdzie znajduje się ulica Wiejska sześćset sześćdziesiąt sześć?
Tamtędy, demoniku! Czadowy kostium, stary.
O, wesołego Halloween! Y, Widzę, że przesadziłeś trochę z podkładem.
Siena! To moja morda.
Raz do roku duchy są ponad ludzkość, a trwonią czas nad rozmyślaniem o nieistotnych rzeczach.
Że co?
O, nic, <laughs> mówiłem do siebie.
Super, stary, chciałbym być tobą.
A kogo tu mamy? Stolas! Jak się trzymasz, słońce? U ciebie wszystko gra?
O, jest dobrze. Pomyślałem, że niegrzecznie byłoby nie wpaść. Nieczęsto jestem gdzieś zapraszany, ale nie zabawię długo.
Ale się cieszę, że tu jesteś, złotko!
Cóż, z pewnością przebija tą ostatnią imprezę, na jakiej byłem w dziady.
Chwała demoniemu księciu Stolasowi!
Powiedziano mi, że będzie ciasto.
A propos ciasta, chcesz je pociąć?
Uuu.
Z chęcią zacznę od krtani. No albo fiuta.
Eee.
No tak, jego fiuta i tak już nikt nie chce.
A myślę, że chyba nie za bardzo potrzebuję, żeby to kroić.
Daj się ponieść, słońce. Wszyscy cię tu rozumieją. Jebać Blitzo w jego czerwoną dupę! Ja!
Wow, czy ja wyruchałem aż tyle osób? Ja pierdolę, muszę zacząć to liczyć. Sorry za to, co powiedziałem na ślubie twojej siostry, ale sobie zasłużyła, w końcu jest zdzirą. Wybacz, że jebałem ci starą, myślałem, że to twój stary.
Hej!
To był on.
Spierdalaj, Denis. Posysasz, lamusie.
No właśnie, posysasz, Denis.
O kurwa.
Teraz czas powitać naszego specjalnego gościa tej biby. Stolas! Ona tu i zarzuć kilka słów.
O nie, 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 naprawdę. Um, <laughs> um, serio, nie powinienem.
Powiedz nam wszystkim o twojej relacji z Blitzo, sącyfiuty skurwysynem. Dawaj, malutki, mów prosto z serca. Wszyscy wiemy, jak się czujesz.
Um, o. <laughs> um. Blisko cię chciałem mieć, dałem ci zbliżyć się. Teraz wiem, teraz wiem, teraz wiem, jakim chujem jesteś. Pewnie nie chciałeś mnie skrzywdzić, choć tak naprawdę nie znaczyło to nic. Wcale, wcale, wcale. Wcale, wcale, wcale. Wcale dla samego ciebie. A to skurwysyn. Na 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 na. A to skurwysyn. Zbyt długo trwało to, dałem ci poznać się. Teraz wiem, teraz wiem, teraz wiem, że zbyt długo w tym tkwię, lecz ja, ja dalej czekam. Czekam, by mniej cię w końcu chcieć. I tak jest, i tak jest, ja tak dalej cię chcę. A może to przeze mnie, za moją ignorancję, każdy gest czy każdy ruch. Ale może jest coś, żeby zbliżyć nas, nauczyć cię i dać mi kilka szans. Może zbyt dużo chcę, miałeś być tylko mój. Co jeśli zbyt napieram, co jeśli źle to czytam, co jeśli cię odpycham? Przez te może, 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 może nie, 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 nie boli. Nie, pewnie nie chciałeś mnie skrzywdzić, bo tak naprawdę nie znaczyło to nic. Nie, nic wcale. Wcale, wcale, wcale. Wcale, wcale, wcale. Wcale, Wcale dla ciebie. Na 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 na. A to skurwysyn. Na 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 na. A to skurwysyn. Na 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 na. A to skurwysyn. Dziękuję za wasz czas.
No dobra, suki, zaszalejmy!
Hej!
Blitz! Co ty tu robisz? Masz szczęście, że wszyscy są pijani, inaczej byś tu leżał trupem.
A nie, w porządku, jestem w przebraniu. Wow. Nigdy wcześniej nie widziałem cię tak wstawionego.
Przyszedłeś mnie oceniać, co nie?
Nie tylko. To mój ostatni przystanek na tej trasie przeprosinowej.
No tak, faktycznie. Wszyscy oprócz mnie dostają dzisiaj od ciebie jakieś marne przeprosiny. Hm, cóż, już prawie skończyłeś dzisiejsze wyzwanie.
Słuchaj, dzisiaj rano zachowałem się... Zjebałem, dobra?
Dziś rano? O, czemu się tam pojawiłeś? Czemu się tu pojawiłeś?
Już o to pytałeś, ale spójrz, ja potrzebuję, żeby z tobą pogadać i wyjaśnić.
O!
Ech, zawsze byłem chujowy w przepraszanie, okej? To jest dla cipek, a i tak nikt nie zasługuje na takie coś, ale ja... Ech, czuję, że tobie akurat się należą.
O, ale mam szczęście!
No kurwa, okej. Mam na myśli, że powiedziałem sorki dziś wiele razy i szczerze żadne nic nie znaczyło, ponieważ jedyna osoba, jakiej chciałem to powiedzieć, to... to ty, Stolas. Po prostu to między nami. Chodzi o to, że jesteś jebanym księciem. Jak mógłbyś kiedykolwiek przejmować się impem? Mną? Jak mógłby ktokolwiek?
Blitz! Masz tu cały multum osób, które przejmowały się tak bardzo, że odprawiałem całą jebaną imprezę o nienawidzeniu cię! Co roku! Wiesz, jak bardzo trzeba się przejmować, żeby odwalić coś tak głupiego jak to?
Stolas, jest ci lepiej beze mnie, okej? Zasługujesz na... Nie rozumiem, czemu kiedykolwiek chciałeś ze mną być.
Chcesz wiedzieć, czego chcę? Chcę wiedzieć, jak to jest nie być samotnym. Chcę być kimś. Dla kogoś. Chcę się czuć chciany, ale wiesz, w romantyczny sposób. Że stoję sam w deszczu na dworcu i ktoś krzyczy: Santiago, nie wsiadaj do tego pociągu, on jedzie do Paryża, ja nie mogę sam żyć!
Ach, Stolas. To Wattpad.
A pierdol się!
Ja po prostu chcę, żeby ktoś się przejął, czy jestem, czy nie. Chcę, żeby ktoś chciał mnie, żeby mnie dostrzegł, dotknął, spojrzał na mnie i pomyślał, jesteś wszystkim, czego chcę. Pragnę być przy tobie, rozmawiać z tobą i nigdy nie zranić. Ty, czemu tu jesteś? Nie chcę cię tu, idź do domu. Przez ciebie jestem taki smutny.
Hej.
O, cześć.
Świetna piosenka. Masz piękny głos.
Dziękuję.
Ta, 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 śpiewa jak Krawczyk, rozmawiamy tu.
Chciałem tylko zapytać, czy może, no nie wiem, chcesz zatańczyć?
Ty chcesz zatańczyć? Ze mną?
Ja.
Okej. <laughs> Okay. O tak.
Hej, Vera.
Więc trasa przeprosinowa, hm? Masz tupet, żeby tu przychodzić, Blitzo.
Ta, wiem, wszyscy mnie tu nienawidzą.
Ja. W tym rzecz, dupku.
Co, czekasz na swoje sorki?
Pierdol się, ty chuju.
Cóż, przepraszam, że zawsze mówię jak jest, siostro. No co, jestem szczery. Przepraszam, że z tobą zerwałem. Przepraszam, że nie kłaniałem ci się do pantofli. Albo mu, albo kurwa Denisowi, albo komukolwiek na tej durnej imprezie.
<laughs> Jesteś taki kurwa zjebany. Czy ty siebie słyszysz?
Wszyscy są zjebani, halo, żyjemy w piekle. Czemu nagle to ja jestem tym złym, kiedy tylko posysam w relacje?
Czy ty oczekujesz sympatii? O, biedny Bójci, wreszcie odkrywasz jego zachowanie radzi uczucia innych. No proszę cię. Jak myślisz, że się czułam, kiedy ten śmieszny koleś, z którym byłam, po prostu zostawił mnie, bo raczyłam zrobić ten błąd i wyznać, że to było najgorsze możliwe uczucie, żeby raz się otworzyć i ty po prostu potrafisz złamać serce w najbardziej bolesny kurwa sposób. Najgorsze jest to, że dalej czuję się okropnie z tym, że jestem na ciebie zła, nawet teraz.
Ale przynajmniej ta impreza dla wszystkich, których tak wychujałeś. W końcu mogę pomóc innym pozbierać się po szambie, jakie zostawiłeś. Co, bez uszczypliwej riposty?
Nie. Masz rację. Tak właściwie, no wiesz, przepraszam. Ja nie chcę taki być. Nie na zawsze.
<laughs> Wygląda na to, że Stolas się dobrze bawi.
Ta cóż, potrzebuję tego. <laughs>
O, naprawdę dobrze bawi.
A co jebany kurwa ptasiokran!
Wstrzymaj konie. Wiesz, jeśli chcesz się zmienić, dobrze zacząć od dobrze dla niego. Oby zaliczył. Masz ciacho, kurwi bąku.
Każdy krok, który stawiasz, wciąż mnie nęka, nęka. Zawsze co chciałam, to miałam, a chciałam, chciałam cię, no a przecież teraz ciągle źle mi jest. Powiedz, jak to jest, że ciągle psujesz chęci. Uwierz, nie mam tego dość, to ciebie mam dość, ciebie mam dość, dość, dość. Uwierz, nie mam tego dość, to ciebie mam dość, ciebie mam dość, dość, dość. Nie zawsze o siebie dbam, czasem mnóstwo gówna ćpam, jednak wciąż tu gram. Uwierz, nie mam tego dość, to ciebie mam dość.